Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj, w tej chwili pokażę Wam coś specjalnego. Otóż mamy do rozdania dwie paczki kolekcjonerskie. Tak jak widzicie na ekranie Tajfuna i RDF-a. Zasady wzięcia udziału w tym konkursie są banalnie proste. Tutaj należy wejść na tą stronę, którą widzicie na ekranie, linki dam gdzie się tylko da. I gdy się zjedzie na dół, mamy tutaj taką aplikację. Pod guzikiem Terms and Conditions są wszystkie dokładne szczegóły. To sobie poczytacie w wolnej chwili, nie chcę teraz tracić czasu. I żeby z niej skorzystać, po pierwsze należy się zalogować. Ja powiedzmy użyję Facebooka. Pyk, jestem zalogowany. I teraz do wykonania są, jak widzicie, różne akcje. Niektóre to na przykład odwiedzić naszą stronę na Facebooku, a inne to z kolei zasubskrybować kanał na YouTubie. Jeśli chodzi o Google Plus i Facebooka, możecie je tylko odwiedzić. Nie ma przymusu lajkowania, ale będzie nam bardzo miło, jeżeli rzucicie lajkiem, bo to nas bardzo motywuje do działania. I teraz tak, za każdą akcję jest określona liczba punktów przyznawana. Im więcej punktów dany człowiek na swoje konto zbierze, tym większe szanse ma na wygranie jednej z tych dwóch paczek, które zostaną wylosowane po skończeniu miesiąca października, w listopadzie, na samym początku listopada. No i teraz powiedzmy, że wykonam dwie akcje i jeszcze odwiedzimy Google+. I po wykonaniu dwóch akcji mogę wykonywać kolejne, ale wystarczy wykonać dwie z pięciu akcji, żeby odblokować dostęp do bonusu dziennego. Polega to na tym, że po prostu codziennie, wchodząc przez jeszcze najbliższe kilkanaście dni, 13 dokładnie, możecie jeszcze jeden punkt więcej zdobyć. Jak widzicie, ja w tej chwili dodałem 6 wpisów. Gdyż wykonam wszystkie akcje, to będzie 21 plus jeszcze dzienne bonusy, czyli tam 12 czy 13 sztuk. No to widzicie, szanse zwiększają się dosyć mocno. Zachęcam was wszystkich do wzięcia udziału, do klikania, lajkowania, śledzenia. Nagrody są bardzo fajne. Myślę, że nic nie stracicie, a możecie wygrać. Miłego dnia. Na razie, cześć.